Kończy się lato, czas na pierwsze podsumowania tego, co działo się podczas wakacji. My z naszą kamerą wybraliśmy się na ostatnie tego lata taneczne zajęcia dla seniorów i nie tylko. Prowadziła je Sylwia Mateńka-Woch.
Przez całe wakacje nad zalewem Zimna Woda dzieje się tanecznie. W każdą środę spotykamy się o siedemnastej trzydzieści na zajęciach tanecznych dla seniorów, ale również mogą skorzystać z tego inni, którzy lubią tańczyć, którzy chcą poszerzyć swój wachlarz taneczny i nauczyć się nowych styli tanecznych lub nowych kroków. Uczyliśmy się tańca bachata, uczyliśmy się tańców latynoamerykańskich, takich jak cha-cha, samba. Dzisiaj my uczyliśmy się tanga, był taniec użytkowy, był rock and roll szalenie taneczny, a także tańce z różnych narodowości, takie jak taniec belgijski, Jeruzalema, więc wszystkie style tańca poznali, więc umią na pewno tańczyć na każdej imprezie.
I bust the windows out your car, and though it didn't mend my broken heart, I'll probably always have these ugly scars. But right now I don't care about that part. I bust the windows out your car.
Są stałe osoby, które przyjeżdżają co tydzień, są też nowe osoby, przyjeżdżają też, powiem, z Radzynia osoby, okolic Łukowa, więc żadna odległość nie gra roli, żeby się świetnie bawić tu nad zalewem Zimna Woda.
Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Pani Sylwia potrafi prowadzić i tego, nauczył nas kilka kroków różnych tych tanga, tam tańca na przykład sambę.
To pana pierwsze lato nad zalewem na tych zajęciach, czy kolejne?
Tak, bo ja niedawno mieszkam w Łukowie, dopiero dwa lata i tutaj przypadkowo trafiłem tutaj. A po prostu no, przyjeżdżamy sobie rowerem koło zalewu i akurat ktoś nas poinformował, że w środę o siedemnastej trzydzieści są takie wolne zajęcia, że można trochę poćwiczyć, trochę potańczyć i Po prostu się poruszać, a człowiek jak jest na emeryturze, to musi się ruszać.
Pogoda nam nie, przys- nie przeszkadzała, a wręcz przeciwnie. W taką słabą pogodę było najwięcej ludzi, wyszli z domu. Deszcz nas nie przestraszył, więc tańczyliśmy w deszczu, co było bardzo fajnym takim przeżyciem, każdemu się podobało.
I must admit it helps a little bit to think of how you feel when you saw it. I didn't know that I had that much strength, but I'm glad to see what happens when you see.
Tańce są, gimnastyka, y, troszkę takie rozciągające jogę. Także no wspaniale. Uważam, że właściwa osoba na właściwym miejscu. I dobrze, że pan burmistrz postawił na drodze Sylwię, bo naprawdę spędzamy wspaniale co środę. Y, Szkoda, że nie częściej. I, i chcemy na drugi rok to samo.
Seniorom się podobało, chcą tych zajęć, pytają się, kiedy następne, bo już dzisiaj ostatnie, ale więc niech się szykuje na kolejne lato taneczne.
Niebo pełne gwiazd, zmrok się w ciemność nagle zmienia. Wiem, wiem, wiem.